Siemano, witajcie z tej strony Alan Games, no i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Parkour Stairway. Oh yeah, wy nie zapomnijcie zostawić łapy oraz suba. No i słuchajcie, no jak dobrze, jeżeli ktoś oglądał poprzedni odcinek, no to wiecie, że kurczę, że ja dalej tutaj się kiszę na tym niestety poziomie. Na początku wydawało mi się, że to, że to zrobię, a teraz się kurde kiszę, no normalnie masakra, ale dobra. Spokojnie, słuchajcie, będę musiał ciszej mówić, bo znowu nagrywam późno, prawie zawsze nagrywam późno te filmy, więc, więc zrozumcie mnie. Bo jest po dwudziestej trzeciej albo po dwudziestej drugiej, już teraz kurde nie pamiętam. Jest po dwudziestej trzeciej już jest, więc no jest późno, więc naprawdę troszeczkę ciszej muszę. Oj, na spokojnie oczywiście, na spokojnie, bez stresu, tylko na ten piesek mam problem, o dobra. Tutaj, tutaj i kurczę. Tutaj, a później gdzie trzeba? O Boże, chyba z tych enchantingów na drabinki później trzeba. O matko, no to ten parkour trochę jest przesrany. Tak, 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 tak a little bit. O matko, co to ma być? To jest przesrane, tak tylko tyle chcę powiedzieć. No jest, będzie, będzie trudno to zrobić bez że jakiej, żadnej jakiejkolwiek pomocy, wiecie? I teraz co, tutaj? Ja bym sobie zrobił tutaj spawn pointa, bo ryzyk fizyk. O nie, tego spawn pointa to zróbmy może lepiej bardziej na, na, na środku. Okej, no i tutaj są te drabinki, ale kurde, to będzie ciężko wskoczyć. Nie ukrywam. Dobra. O nie! No i widzicie, stałem i się i spadłem po jakimś czasie z bloku, nie? Jakie to jest głupie. Zsuwam się z tego bloku, z tych bloków jak... O matko, ej dobra, to będzie trudno. Obawiam się, że tego nie ogarnę. Słuchajcie, sorry, jeżeli będę, nie wiem, mało gadał czy coś, ale jestem po prostu zmęczony, więc dajcie już mi proszę troszkę osap-, odsapnąć, bo no już jestem zmęczony, więc... Nawet nie no, tam są skrzynki, nie no tutaj to nie odpada.
O, kurde. Dobra, wiecie co? Darujmy sobie ten skok. Ja sobie tu wejdę po prostu na e, drabinki. Cyk, cyk, cyk. Ja sobie daruję już, bo naprawdę nie chcę mi się tego dłużej robić. Bez sensu trochę moim zdaniem. Dobra, tutaj, teraz tutaj. Co? Tam nie? Ej, co jest? Ui, spadłem. Ej, no. Aha, dobra, tu na piecyk trzeba wejść. No dobra. Teraz ogarniam. Okej, tutaj trzeba... Dobra, tutaj. Aha, i tu chyba trzeba na drabinki wejść. Ja źle zrobiłem. I teraz chyba na piecyk trzeba wejść, no właśnie. Tylko na ten piecyk... Czekajcie, to są drabinki. Nie! A, czemu spadłem? Tak, e, głupi, żałosny sposób. Nie! No, a, kurde. Już jasna cholera. Co tu się odpiejdaja? Dobra, teraz, teraz tak. Teraz tutaj. Jeszcze i... Kur... No to ta wyskakuje z tej drabinki, a tu nie mogę. O Jezu, słabo. O Jezus Maria, Boże, już niezręczny jestem. Co ja robię ze swoim życiem, kurwa. Dobra, tutaj. No teraz tu mi nie wyjdzie, zajebiście. Już widzę z tymi drabinkami, co to będzie, nie? Będzie przesrane. No, w dupę jeża! Jeszcze raz. Uff, przydałaby mi się tutaj medytacja. Nie, już jasna strzała mnie zaraz trafi z tym. No i to, to jest zajebiste, że na początku mi to wychodziło, a teraz mi już nie będzie, nie będzie mi to wychodzić. To jest właśnie najgorsze, że na początku ci to wyjdzie. No, jak? No kuźwa, no bez jaj. Przecież to robię to tak samo. To mnie wkurza normalnie to, jakim cudem? Ty, ja nie mogę tego oszukać i zrobić to jakoś w ten sposób? Czekaj. O, dobra, już mogę to tak zrobić. A ja się tam męczyłem niepotrzebnie. Kurw! O. Dobra, trzeba zrobić dzień, bo ewidentnie wam powiem, że w tych ciemnościach to ja nie będę tutaj grał. No dobra, no można to te, te, tak to pozałatwić, ale tu... No! Ja pierdoczę. Ej, no tam wyskakuję z tej drabinki, wyskakiwałem z tej drabinki, nie? Z tej, co jeszcze jest tutaj za rogiem, a tam nie, nie potrafię. Co za bezsens. A tu nie doskoczę chyba.
Chociaż nie, doskoczę. A nie, nie doskoczę. Chyba. A nie, dobra, doskoczę, tylko no, ledwo doskoczę, więc... No trzeba po prostu mieć tutaj wyczucie, ale da tu się wejść. O, dobra, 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 dobra. Jestem, jestem, jest. O, o, co to tam było? Ej, co to tam miało znaczyć, ja się pytam. Co za beznadzieja. Dobra, weźmy sobie, piszmy kill, bo w końcu mamy... No ej, no to już kliknąłem to, dobra. Już prawie zrobiliśmy ten poziom, ale żebym tam troszeczkę zarąbał. Dobra, tu też jestem przyzwyczajony. Dobra, i tutaj trzeba ostrożnie, bo tutaj jest ta drabinka w takim śmiesznym miejscu. Okej. Kurde, znowu mi zlagowało. Okej, jesteśmy na jakiś cment... Grrr, you are step trzynaście? trzynaście. O fuck, Steve. What the heck? To jest napisane, kto ile żył? Na jakiś cm... Co? What the heck? Ej, patrz te na to. Tu mam napisane daty, a ta a... A tam z tyłu nie. Ale jest napisane, kto ile żył. Steve, to jakiś chyba Hero Uncle. Okej, ale dobra, nie no, skupiamy się na parkurze. Gdzie jest parkur? Aha, dobra, czyli tu musimy... A jak ja to zrobić? Skąd jest pajęczyna? Aha, dobra. O, w dupę nie! No i zesrało się. Dobra, musimy wypaść z tej pajęczyny i jeszcze raz to zrobić. No dalej, wypad. Opa. Aha, czyli tak, tak. I cholera tak, ale no... Jeszcze raz jest. No w dupę jeża jeszcze raz. Jasne, cztery razy po dwa razy, okej. O nie, teraz stąd się nie wydostanę. Ale beznadzieja. Dobra. Pyk i pyk. Nie, jestem, jestem. Dobra. O, okej.
Wow, wow, wow. Dobra, to idziemy sobie dalej. Tutaj tak. A teraz gdzie mam iść? Nie, no tam na pewno nie. Chyba tam albo tu. Kurde, no teraz nie mam pojęcia. Nie, to trzeba, dobra, to trzeba iść tutaj. Ale ja sobie zrobię ewidentnie tutaj spawn point, albo nie mam zamiaru tutaj. O! Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem. Okej. Okay. No, kilka razy tutaj widać, że ja tutaj... Widać, że kilka razy to ja sobie poumieram. Poumieram sobie kilka razy. Dobra, teraz może się uda. Dupa. Kurna, tam jest ciężko wskoczyć na ten blok. No to pół blok! Nie, no teraz czy to wiedziałem, że źle wyskoczyłem. No mówię, trzeba skakać z wyczuciem. Po prostu trzeba mieć wyczucie, no. Trzeba totalnie, totalnie z krawędzi wyskoczyć. Kurde, no tam albo jest tak ciężko wskoczyć, albo tam się coś nie zgadza. Ale nie, no moim zdaniem... Ty, no w sumie tu... Ale nie, no dubla też tu nie zrobię, bo to jest za, za mało. A nie, dobra, dubelka się udało zrobić, okej. Spoko. Dobra, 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 dobra. Będzie zupa z bobra. Oho, ho, ho. Co my tu mamy, moi drodzy? O! O shit, to będzie najgorsze. Nie, tam jest ciężko, no. Kurwa, serio?